Dawno, dawno temu, w krainie, gdzie lasy były tak gęste, że słońce ledwo przebijało się przez liście, a rzeki śpiewały cicho swoje melodie, mieszkał mały lis o srebrzystym futrze. Nazywał się Lumen i był wyjątkowy, jego futro lśniło w nocy jak księżyc, a oczy błyszczały jak gwiazdy. Lumen był ciekawski i odważny, ale też bardzo samotny. Choć w lesie mieszkało wiele zwierząt, żadne nie potrafiło z nim rozmawiać tak, jak on by tego chciał. Pewnej nocy, gdy księżyc świecił wyjątkowo jasno, Lumen zauważył w oddali migoczące światło. Było to inne niż światło gwiazd, pulsowało i zdawało się zapraszać go w głąb lasu. Lumen podszedł bliżej i zobaczył maleńką wróżkę o skrzydłach jak liście po deszczu. Cześć, Lumenie, powiedziała wróżka. Nazywam się Celia. Witaj w zaczarowanym lesie, miejscu, które widzą tylko ci, którzy mają serce pełne odwagi i ciekawości. Lumen zaniemówił ze zdziwienia. Zawsze marzył o przygodach, ale nie wiedział, że taki las istnieje. Celia uśmiechnęła się tajemniczo i powiedziała, chciałbyś poznać tajemnicę księżycowego jeziora? Lumen skinął głową. Celia wzięła go za łapkę i prowadziła przez las, który stawał się coraz bardziej magiczny. Drzewa szumiały, jakby szeptały opowieści, a kwiaty otwierały się i zamykały, jakby tańczyły do księżycowej muzyki. W końcu dotarli do jeziora, które odbijało księżyc w taki sposób, że woda wydawała się srebrzystym płaszczem nocy. To księżycowe jezioro, powiedziała Celia. Każde zwierzę, które spojrzy w jego taflę, może zobaczyć swoje największe marzenie. Lumen podszedł bliżej i spojrzał w wodę. Na początku zobaczył tylko swoje odbicie, ale wkrótce odbicie przemieniło się w obraz. Mały lis biegał po lesie, otoczony przyjaciółmi, zającami, sowami, jeżami i nawet innymi lisami. Śmiali się, bawili i opowiadali historie przy ognisku. Czy to naprawdę możliwe? Zapytał cicho Lumen. Wszystko jest możliwe, jeśli wierzysz w swoje serce, odpowiedziała Celia. Ale pamiętaj, marzenia trzeba pielęgnować, bo inaczej znikają jak poranna mgła. Lumen zamknął oczy i poczuł ciepło w swoim sercu. Wiedział, że choć czasem czuł się samotny, świat był pełen cudów, które tylko czekały, by je odkryć. Od tej nocy Lumen wracał co noc do księżycowego jeziora, ale nie sam. Celia zawsze była przy nim, a wkrótce dołączały inne zwierzęta, które odkrywały magię lasu dzięki ich odwadze i ciekawości. Lis nauczył się, że samotność może zamienić się w przyjaźń, a strach w odkrycie, jeśli tylko ma się odwagę marzyć i ufać własnemu sercu. I tak, pod srebrzystym blaskiem księżyca, Lumen i jego przyjaciele żyli w zaczarowanym lesie, poznając codziennie nowe tajemnice, śmiejąc się i odkrywając, że magia prawdziwej przyjaźni jest większa niż jakiekolwiek inne zaklęcie. A kiedy noc zapadała, a gwiazdy zaczynały mrugać w ciemnym niebie, Lumen kładł się w swoim małym legowisku i szepnął do siebie: dobranoc, świat. Jutro znowu będziemy odkrywać cuda. I zasypiał spokojnie, bo wiedział, że w magicznym świecie, gdzie marzenia i odwaga idą ramię w ramię, każda noc jest początkiem nowej przygody.